Cześć, dzisiaj czas na opuszczony hotel i salę weselną. I tutaj za cynk dziękuję jednemu z naszych czytelników i odbiorców. I chyba było od tej strony wejście. Taka całkiem miła galeryjka jeszcze. He, he. E, tu będą jakieś toalety. Panele takie staromodne bardzo. No i sufit fajny. Sufit jest nowoczesny. To chyba jakaś szatnia. Tapeta taka dosyć ciekawa. Jak w Resident Evil pierwszym.
<laughs> You're right.
Zaraz tam pewnie pójdziemy. Klatka schodowa. Tutaj ktoś w te lampy wrzucił krzesło. Ciekawe. Taka różowa tapetka. Średnio gustowna. A chyba nie będę wychodzić na balkony. Nie wiem. Patrz, tu jakieś z boazerią, jakieś numery. Chyba szatnia by była, nie?
Tam jest taka tablica.
No.
Nie wiem, czy to da się tego...
To zaraz, wiesz, zobaczę. No tutaj się, aha, tutaj się będzie ciągnął ten segment taki gospodarczy. Dobra, to idzie później obejrzeć. Tablica
No... Nie wisi, ale leży i można przeczytać.
leży. Siup, a tu chyba, zobacz, to musiały być dwie takie sale balowe. Wszystko na podłodze.
Z tej strony. Jest coś takiego.
Aha.
Międzynarodowe Miasteczko Edukacji Ekologicznej. Nie wiem, czy to chodzi o to taki korytarz? Budynek, czy...
Chyba możliwe, że tu były jakieś spotkania, nie? Jakiś ten... Patrz, jakie to jest stare, już takie spleśniałe.
No to nie wiem, jak to się tu znalazło.
No to może to był jeszcze P R L-owski właśnie ośrodek, nie? Jeszcze mamy stajenkę. Nie no, to jakaś taka wiosenna edycja bardziej. I tutaj Mistrzostwa Polski modeli pływających. Teraz jesteśmy...
Ja teraz tak sobie zdałem sprawę z tego, że jak ja jakieś robię relacje, to ja jednak podaję te niektóre miejscowości.
No. No ja, niektóre to idzie podać. Patrz, tu jeszcze są w ogóle takie pucharki na ten.
No też tak patrzyłem, kurde, wziąć czy nie wziąć?
Dobry, wszystkie w dobrym stanie, nie wyczesane.
To jest ewenement tu, bo wszystko jest rozczaskane właśnie bardzo. Ale patrzcie, tu jest przejście, bo to jesteśmy nad salą tą na dole. I jest przejście tu, a tu ten zawijas. No to nie, to tu musiało być jakieś oświetlenie czy coś w tym rodzaju. A tu pewnie będzie na dół zejście czy coś takiego. Ogólnie. Ja. No dobra, to stąd zaczynaliśmy. Co ten pan nas pytał, czy to jest bezpieczne. Zawsze się boję trupa, wiesz? No to jest od tamtych drzwi. Ja i tu się cały taki... Co to tam jest na wierchu? To była winda jakaś jeździła, no.
Inne, no. Kuchenna,
Kuchenka taka. Faktycznie wydawka. Ale taka wydawka dla kelnerów. To jest kurde ten. Nie, nie taka wydawka turystyczna. No ładnie. Nie, tu jest bardzo słaby zasięg.
Kurde.
No.
Bo bym sobie znalazł jakieś zdjęcia i porównawcze jakieś tak, wiesz.
Jak to działało, nie?
To co ci, co ci mówiłem, że chciałbym zrobić.
No, no. Tak jest. Na przykład jak to wyglądało bez krzesełek. O. To hop, hop na dół. Jak zawsze. Fajnie się kameruje schodki. I moglibyśmy zobaczyć... O, tu chyba była fontanna. Ale tak czuć pleśnią, nie? Jeszcze jest piwnica. Na przykład, no.
O, jest, no.
I to miejsce, gdzie była tapeta jak w Resident Evil, prowadzi do kolejnej sali. Co tam są te chłopy? Ja. Słychać głosy rozjuszonych tubylców. Nie pykło. Dobra, zobaczymy, co tu jest. A, toalety. No nie, to już jest ogromna dewastacja. Tu jest tylko jeszcze pomieszczenie z tej sali. Gospodarcze.
Nic więcej. No tak, tu za barem. Same śmieci. Same śmieci. Dobra.
Lodówka.
Kuchnia. Ja. Nie przejdziemy, ale ciekawe rzeczy tu są. No, może nie aż jakoś tak super wciągające. Dobra, to już jesteśmy na właściwej kuchni. Ojej, naczynia zespołem. Mam takie. Ktoś nie dojadł rosołku. Boiler pewnie dobry. O, znowu ci faceci. Tutaj na lodówce od piwa ktoś coś może przygotowywał. Pralka. No, no. Kuchnia, obcy wstęp wzbroniony. A to prowadziło z biura. I stamtąd dochodzą głosy. Tak jest. Ptyczka. Pusta. Już też wyplute. Kuchnia zimna, ubieralnia. Zobaczymy. Aha. Wow. Ciemno. To wracamy na tą pierwszą salę, to chyba już wszystko zeszliśmy. Samochód się tam pojawił. To jest ciekawe. W jakim celu? Jeszcze wydawka. No to co, chyba się zawijamy, nie? Dobra, no to, no to się zawijamy.